Ależ urosła. Trochę za duża, ale do kremu będzie ok. A w ogóle to wiele cukinii, naprawdę bardzo wiele w tym roku wygląda u mnie w ten sposób. Zobaczcie. Zawiążą się, zaczną rosnąć, a potem od czubka gniją. Dużo strat jest przez tą pogodę. Więc to wszystko lepiej od razu usuwać, bo te już można powiedzieć kikuty, one po prostu zabierają roślinie energię i ją spowalniają we wzroście. Więc trzeba dać szansę kolejnym. No tu szara pleśń widzę. Już taki nalot szarawy się pojawił. No właśnie, nic dziwnego, taka pogoda bez przerwy u mnie. Pada deszcz. Ciągle, ciągle pada. I nie widać końca. Jak patrzę u siebie w pogodynkę, w telefon, to końca tego deszczu nie widać. Jest potrzebny, jasne, jasne, że tak, ale też jest potrzebne ciepło, prawda? Nie tylko jest deszcz potrzebny, ale potrzebne jest też słoneczko. I te pomidory, co ostatnio Wam pokazywałam, no to przecież wiadomo, brak słońca też swoje robi dla tej słodkości, której w nich brakuje. Oh. Ble. Fuj. To się właśnie potwierdza to, o czym Wam kiedyś mówiłam w tych alarmowych odcinkach, że przy takiej deszczowej pogodzie, przy dużej wilgotności, lepiej te okwiaty z warzyw, jeżeli chcemy je y, uchronić przed szarą pleśnią albo zmniejszyć przynajmniej ryzyko, to lepiej je zdejmować. Sama nie, nie zdjęłam, zobaczcie. I już ta nowa, malutka cukinia z takim y, obślizgłym, mokrym, zgniłym okwiatem po prostu za chwilę będzie taka, jak te, co Wam teraz pokazałam. Gdzieś tam w moich zapiskach mam, jak znajdę, to Wam napiszę na ekranie, odmianę tych cukinii, które od samego początku tak bardzo były podatne na wilgoć, że od razu łapały choroby grzybowe. I ja już tych cukinii więcej sadzić, wysiewać nie będę. Dzisiaj tylko usuwam. O, jest! Co to za cukinia? O, lajkonik. To jest cukinia lajkonik. Zobaczcie, jak ona wygląda. Bez przerwy te liście po prostu się yy, brązowieją i te nowe, które rosną, to samo się z nimi dzieje. Więc lajkonika nie polecam. Szkoda mi trochę usuwać, bo już wiadomo, że jest takim krzaczkiem większym niż te, co w tym momencie będę sadziła.
I po prostu ją tylko oczyszczę z tych brzydkich liści i pomiędzy nimi za chwilę posadzę właśnie te małe sadzonki, że może któreś jeszcze zaowocują. No przy tej pogodzie to bardzo małe szanse, ale wiecie, no nigdy nie wiadomo, co z tą pogodą będzie się dalej działo. Może jeszcze przyjdzie ciepło i może jeszcze jakieś młode cukinie z tych nawet małych sadzonek zbiorę w tym roku, a ja bardzo lubię krem z cukinii. No, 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 powiem Wam, że truskawki San Andreas bardzo mnie zaskoczyły w tym momencie, bo miałam jeszcze cichą nadzieję, <clears throat> że one w tym roku jeszcze mogą mi zaowocować, bo to są powtarzające owocowanie, ale przez tą pogodę takie, wiecie, miałam te nadzieje słabe. A tu nagle dzisiaj przyszłam i mam po kilka co najmniej owoców już dużych na jednym krzaczku. I za to je kocham. I powiem Wam, że nie chcę już mieć w ogrodzie innych truskawek poza powtarzającymi owocowanie, bo lata, wiosna jest tak niepewna, coraz gorsza, że nawet jak przemarzną te pierwsze kwiaty, one bardzo często przemarzają, to kolejne owocowanie jest. I zobaczcie, tamte już dawno jednoroczne są, które nie powtarzające owocowania przy szklarni już dawno ścięłam. Liście już zaczęły nowe odrastać i już więcej owoców nie będzie, a tutaj ha! Polecam truskawki powtarzające owocowanie. Przy tych pogodach, które w tym momencie nastają w naszym kochanym świecie, to coś jeszcze możemy zjeść. Cokolwiek. Nie umrzeć z głodu. Naturalny, rocznie kompostowany obornik krowi. Tym razem będzie to Astra Polka. Ona mi się co roku sprawdza. Nie jest chorowita, super. I jeszcze mam Goldena. Ta jest zielona, a ta żółta. Wysiewane były jedenastego lipca. O, gdybyśmy tak dysponowali jakimś foliakiem, to dobrze by było je właśnie do foliaka teraz wsadzić. Myślę, że wtedy by ła, jeszcze do późnej jesieni owocowały przy dobrej pogodzie w miarę. Przy okazji sadzenia wypieliłam sobie jeszcze ładnie grządkę. Poza tym zebrałam ogórki. Zaraz skosztuję kolejnej truskawki. I dobrze by było jeszcze opryskać tymolem, bo skoro te zapleśniałe, te Z szarą pleśnią gdzieniegdzie były takie akcenty, więc dobrze byłoby teraz jeszcze zabezpieczyć przed tymi grzybowymi chorobami w międzyczasie. Smacznego Wam życzę. Ja idę robić krem z cukinii. Lubicie krem z cukinii? No i ciekawi mnie, czy Wy macie jakieś swoje odmiany cukinii, takie sprawdzone, niechorowite w tym roku. Te z tego roku. Czy Wam się sprawdziły? Na pewno macie takie. Dajcie mi znać, bo ten rok też jest takim po prostu dobrym testem tych odporniejszych, mocniejszych. Możemy takie odmiany właśnie wyłowić sobie. Taki dobry, testowy rok. Serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że spotkamy się w komentarzach.